Do Super-Pharmu stacjonarnego, ja tam przepłacam chyba ze dwa razy za to, co bym miał przez internet.
No dobra, to porozmawiajmy o tym, dlaczego ceny w aptekach stacjonarnych różnią się od cen w aptekach internetowych. Panowie porównują tutaj w swoim filmie wejście do apteki typu Super-Pharm czy D O S do wejścia do Empiku. I mówią o showroomie, o tym, że wchodzimy po to, żeby mieć experience, żeby mieć doświadczenie z shoppingu, świecące gablotki i tego typu sprawy. Ja niestety nie jestem w stanie się z tym zgodzić, ponieważ w aptece stacjonarnej płacicie za to, że macie po prostu doradztwo personelu medycznego, który jest wykształcony w tym kierunku, żeby potrafić Wam wytłumaczyć mechanizm danego leku, macie możliwość zweryfikowania, czy dawkowanie na recepcie jest dobre, macie możliwość tego, że doradzimy Wam, czy możecie ten lek łączyć z jakimś innym, czy nie, czy brać go przed posiłkiem, czy po posiłku i do tego jest potrzebna profesjonalna wiedza medyczna. I zgadzam się absolutnie z elementem, że czasami ceny w aptekach stacjonarnych są przesadzone, ale nie zgadzam się z tym, że nie jest to w żaden sposób uzasadnione, że apteka stacjonarna bierze więcej pieniędzy niż apteka internetowa. Ja pracowałam kiedyś w aptece, gdzie była właśnie część internetowa i część stacjonarna. I w aptece internetowej pracowały osoby bez wykształcenia medycznego, tylko po prostu pakowały towar, który znajdował się na półkach. A w tej części aptecznej rzeczywiście były to osoby, które miały to wykształcenie i które potrafiły doradzić fachowym okiem. Dlatego ja zawsze namawiam do tego, aby skompletować sobie podstawową apteczkę do domu, czyli na przykład paracetamol, ibuprofen, coś na gardło i tego typu tematy, które na pewno kiedyś będziecie musieli użyć, ponieważ przez internet rzeczywiście jest to znacznie y, tańsza cena. Ale jeżeli chodzi o y, ceny aptek stacjonarnych, to rozumiem, że są droższe niż ceny aptek internetowych. Jestem ciekawa, jakie jest Wasze zdanie na ten temat. Czy też uważacie, że jest to uzasadnione, że ceny są wyższe, czy może uważacie, że jest to y, bandyc-, bandyctwo w biały dzień? Napiszcie koniecznie w komentarzu. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zaobserwujesz mnie po więcej informacji ze świata aptecznego.